Fala uchodźców, jaka dociera teraz do Europy, jest największą taką wędrówką ludów od czasów drugiej wojny światowej, ale największy eksodus dzieci miał miejsce pół wieku temu. Bojąc się rządów Fidela Castro, rodzice wysłali czternaście tysięcy dzieci z Kuby do U S A. Trafiały do obozów przejściowych, a potem do rodzin zastępczych w stu amerykańskich miastach. Po raz pierwszy teraz będą mogli odwiedzić kraj swoich rodziców. Dorota Wysocka.
Soy un Pedro Pan.
Mówią o sobie Pedro Pan.
Soy Pedro Pan.
Soy Pedro Pan. Ale choć bajkowy Piotruś Pan był chłopcem, który nie chciał dorosnąć, ich dzieciństwo skończyło się nagłym przeskokiem w dorosłość, zaraz po kubańskiej rewolucji.
Oni nie chcieli już na Kubie klasy średniej. Wyzywano nas na ulicy, czasem rzucano kamieniami. Przerażała mnie ta rosnąca wobec nas nienawiść.
Fidel Castro mówił o nich rozpieszczone dzieciaki klasy średniej i że dobrze, że opuszczają wyspę. El Comandante wobec emigrantów nigdy zresztą nie przebierał w słowach.
Y los gusanos, los privilegiados, los parásitos y los hijos de los parásitos.
Klasa średnia była rewolucji niepotrzebna, postanowiono się jej pozbyć. Oczkiem w głowie Castro była ludowa edukacja. Znacjonalizował prywatne szkoły, a nastolatków z miast wysłał na wieś, by uczyli rówieśników. Razem z kagankiem oświaty szła jednak komunistyczna indoktrynacja i represje.
Mój starszy brat nie mógł wyjechać, był w wieku poborowym. Skonfiskowali mu dom i nie miał gdzie mieszkać, dlatego rodzice zostali z nim na Kubie.
Reżim pozwolił im zabrać tylko jedną walizeczkę. W niej dwie zmiany odzieży, parę butów, szczoteczkę do zębów, kostkę mydła i jedną zabawkę. Na lotnisko miał wstęp tylko jeden z rodziców. Dzieci zamykano w szklanej klatce jak ta w Muzeum Historii Miami. Nie było uścisków i słów na pożegnanie. Patrzyli na siebie przez szybę i przez łzy.
Wchodziliśmy do tej klatki rano, a samolot odlatywał wieczorem. Widzieliśmy się przez cały czas, ale nie mogliśmy się nawet dotknąć.
To było bardzo trudne. Patrzyłam na ten samolot, którym odlatywał cały sens mojego życia. Życie dziecka ważniejsze niż moje własne.
Amerykański odcinek operacji Piotruś Pan rozpoczynał się w obozach przejściowych. Przez ten, największy ze wszystkich, przewinęło się około czterech tysięcy dzieci. Tu zaczynali nowe życie, skromne, ale bezpieczne. Wspieraną finansowo przez Waszyngton operacją dowodził irlandzki ksiądz. Początkowo planowano sprowadzić dwieście dzieci, przyleciało ponad czternaście tysięcy. Większość pochodziła z kręgów katolickich, ale ojciec Walsh sprowadził też kilkaset dzieci z żydowskich i protestanckich rodzin. Mówią, że było im tam dobrze, ale ból rozstania był dojmujący.
Dolor por lo que habían hecho mis padres, eh, cómo me pueden mandar solo, cómo, cómo puedo estar sin ellos, cómo, cómo yo tengo que estar pasando trabajo y necesidades aquí.
Ból z powodu decyzji rodziców, jak mogli mnie wysłać samego. Dopiero kiedy mój tata, dziennikarz i jego koledzy trafili na Kubę do więzienia, zrozumiałem ich decyzję, że to oni poświęcili się dla mnie, a nie ja dla nich.
Eso no es justo. En el caso de mi madre, ella demoró a...
Mama dołączyła do niego po roku, tata ponad dwadzieścia lat później, dumny z syna, który też został dziennikarzem, korespondentem w Białym Domu.
Aquí puedes ver todo el contorno de...
Teraz jest burmistrzem Miami.
Y todo esto son marinas que sin la protección de los padres, el venir sin dinero, el venir sin futuro, el venir eh, desorientado, eh, me hizo esforzarme
Byłem bez rodziców, bez pieniędzy i bez przyszłości i to mnie wzmocniło. Więcej się uczyłem, wcześniej zacząłem pracować. Wielu z nas osiągnęło sukcesy.
Carmen jest architektem. Na rodziców czekała trzy lata. Podobnie było w większości przypadków, ale nie zawsze.
Wielu zmarło na Kubie na serce, nie wytrzymali rozłąki z dziećmi. Inni spędzili wiele lat w więzieniu.
Jorge już nigdy nie zobaczył rodziców. Zmarli na Kubie. Ma własną rodzinę i liczne rodzeństwo z operacji Piotruś Pan.
Zjednoczył nas ten dramat, oderwanie od rodziny i ciężkie życie. I to są więzi bardzo szczególne.
Mój mąż też był Piotrusiem Panem. Urodziły nam się dzieci, potem się rozwiedliśmy i znów wyszłam za mąż. I to znów był Piotruś Pan.
Miami, Dorota Wysocka, Wiadomości.
<laughs>
<laughs>